Znalazłyśmy firmę tego typa.
No i mamy zdjęcia.
Pokaż. To on. Przyszedł tu z kolegami, chciał wszystkim stawiać kolejki. Od początku mówił mi, że seksownie wyglądam i na dzień dobry wydawał się być obleśny.
Mówiłam?
A potem już pustka.
I co, wiecie coś więcej?
No tak, mamy jego imię i nazwisko. Znalazłyśmy go w mediach społecznościowych. Okazuje się, że ma narzeczoną i planują ślub.
A gdzie jest tego firma?
A co?
No nic, no chcę tam jechać, zwyzywać go, zmusić go do tego, żeby się przyznał i nie wiem, muszę coś zrobić, bo <laughs> wariuję.
No my wszyscy jesteśmy wściekli, ale to, że tam pojedziesz, naprawdę nic nie da.
To co, mam tak po prostu oleć?
Jasne, że nie, po prostu dowiedziałyśmy się, że najpierw trzeba mieć jakieś dowody, bez nich nie możemy nic zdziałać.
Tak, i dlatego musimy go sprowokować, żeby po prostu to jest jedyny plan, żeby go złapać na gorącym uczynku.
Tylko jak to zrobić?
Wszystko okej?
A tak, myślę sobie, że to w ogóle się tutaj stało. A jakby tak tobie ktoś dorzucił taką pigułkę, co?
No wiem, też o tym myślałam.
Dlatego stwierdziłem, że po każdej twojej zmianie będę odprowadzał cię do domu.
Zwariowałeś? Zapomniałeś, że już nie jesteśmy razem?
No i co z tego? To, że nie jesteś moją dziewczyną, nic nie znaczy. Nie pozwolę, żeby ci się stała krzywda.
O, Kaja, y, możemy pogadać?
No.
Słuchaj, chyba cię będziemy potrzebować. Czy mogłabyś zostać naszą przynętą?
Nie rozumiem.
Że co?
No, musimy złapać na gorącym uczynku tego typa, który skrzywdził Dominikę. No i jedynym sposobem jest to, żeby ktoś z nim zaczął pisać. No ty jesteś ładna, faceci na ciebie lecą, popiszesz z nim trochę, pokokietujesz, potem się z nim umówisz na spotkanie.
Ty chyba żartujesz. Ja się nie zgadzam.
Frodo, ale ty nie masz nic do gadania. Teraz jestem niezależna.
Ale ty chyba nie chcesz tego zrobić.
Nie chcę, ale muszę. Inaczej będę żyć w strachu, że on tu wróci.
Że co?
Okej, to co robimy?
Dobra, to odpalaj fejsa i y, napiszmy mu, nie wiem, y, cześć, y, co słychać? No niech pomyśli, że skąd się znacie.
Ja się stresuję.
Nic dziwnego, piszemy z gwałcicielem prawdopodobnie.
Dobra, jak ci odpiszę, to mów.
Znamy się?
Napisz tak od niedawna.
O, odpisał. Aha, to spoko.
Dobra, daj to, bo takim tempem w życiu go nie dorwiemy. Mm. Rozstałam się z facetem i szukam pocieszenia.
Co, co odpisał? No pokaż. Dzięki, ale wolę blondynki albo rude, a ty masz za małe cycki. Co za cham!
A ja pierwszy raz żałuję, że mam jedno i drugie.
No dobra, dziewczyny, chyba wszystkie wiemy, kto oprócz Domi ma i jedno, i drugie.